Dziś jest 30 stycznia 2016 roku, a to jest 24. odcinek podcastu Starve the State. W tym odcinku zajmę się zagadnieniem rzadkości dóbr, a ściślej rzecz biorąc wyjaśnię, dlaczego totalnie niemożliwe w zrealizowaniu i oderwane od rzeczywistości są mokre sny lewicowców, zwłaszcza różnych anarchokomunistów i socjalistów, a także zwolenników interwencji państwowej, którym często marzy się istnienie takiego społeczeństwa i systemu gospodarczego, w którym właśnie rzadkość dóbr nie występowałaby. A to miałoby umożliwić pozbycie się takich rzeczy jak pieniądz będący powszechnym środkiem wymiany, własność prywatna i oparty na niej kapitalizm, którego nienawidzą oni w szczególności, gdyż obarczają kapitalizm winą za prawie że wszystkie bolączki tego świata, m.in. nierówności społeczne i dochodowe, nędzę, głód, wojny, imperializm i inne plagi. Koncepcja społeczeństwa, w którym nie występuje rzadkość dóbr, wcale nie jest tak bardzo egzotyczna i rzadko spotykana w dyskusji publicznej, jakby to się mogło wydawać. Jest m.in. spotykana w tak zwanym projekcie Venus, który rozpowszechniony został i stał się znany głównie za pośrednictwem filmów z serii Zeitgeist. Projekt Venus to koncepcja technokratycznego społeczeństwa zarządzanego przez komputery, w którym każdy człowiek może zajmować się rozwijaniem swoich talentów i pasji, wynalazczością czy twórczością artystyczną, gdyż ludzie nie muszą pracować i wytwarzać dóbr na swoje utrzymanie, robią to za nich roboty, natomiast gospodarka takiego projektu Venus nie jest właśnie obarczona problemem rzadkości dóbr. Jest to oczywiście totalnie odjechany scenariusz. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na ten temat, to zachęcam Was do lektury tekstu, który kiedyś popełniłem, w którym poddaję krytyce cały ten projekt Venus. Jest on podlinkowany na dole. Natomiast do nagrania dzisiejszego odcinka skłoniło mnie przeczytanie tekstu napisanego przez niejakiego Willa Moyera, byłego libertarianina, zatytułowanego Why I Left Libertarianism: An Ethical Critique of Limited Ideology. W tekście tym Moyer krytykuje libertarianizm, stwierdzając, że postulaty libertarian, wśród których głównym jest likwidacja państwa i jego zinstytucjonalizowanej przemocy, nie jest odpowiedzią na wszystkie bolączki tego świata, na wszystkie problemy społeczne i gospodarcze, jakie można sobie wyobrazić, w związku z czym on porzuca tą ideologię na rzecz czegoś więcej, czegoś, co pozwoli rozwiązać inne problemy, takie jak na przykład nierówności społeczne, problemy feministek, problemy rasowe Nie uściślę oczywiście, czym dokładnie jest ta ideologia, natomiast w takim już kończącym jego tekst fragmencie wskazuje na to, o czym marzy. Pozwolicie, że zacytuję. My goal isn't a society based on property rights. My goal is human flourishing. I want an ethical, free and humane planet. A world where humans take care of each other and other living creatures. I want a world of flattened hierarchies, including the non-violent ones. A world with human dignity. That may be a future where property rights, as we think of them today, don't exist. It may be a post-scarcity world full of abundance. It may be a world where our familiar social structures, both macro and micro, are vastly different. It's up to us to build it. Jak słyszeliście w tym fragmencie, Moyer marzy o świecie, w którym niestety występuje przemoc, gdyż stwierdza, że pośród różnych hierarchii, czyli form organizacji społeczeństwa, mogą być również non-violent ones. Ale to jednak nie jest tylko non-violent, only non-violent ones, tylko including the non-violent ones. Innymi słowy, jest człowiekiem, który stwierdził, że nie tylko likwidacja państwowej przemocy nie rozwiązuje wszystkich problemów, ale najwyraźniej uważa, że do rozwiązywania niektórych problemów przemoc jest niezbędna. No i marzy sobie właśnie o tym post-scarcity world, który jest totalnym nieporozumieniem i niemożliwością i za chwilę wyjaśnię dlaczego. Do tekstu z samego Moyera oczywiście też podaję link, więc gdybyście byli zainteresowani jego tokiem myślowym, to możecie sobie zajrzeć. Nie polecam ogólnie. Ja tymczasem przechodzę już do właściwego tematu. Aby zrozumieć, dlaczego fantazje osób takich jak Moyer czy autorzy projektu Venus są w każdych możliwych przyjętych warunkach niemożliwe do zrealizowania, musimy najpierw pojąć, co dokładnie oni krytykują, czym jest ta rzadkość dóbr, której się sprzeciwiają i którą chcieliby zlikwidować. Lub też, jak autorzy projektu Venus twierdzą, że jest ona fikcją. Niektórzy uważają, że rzadkość to właśnie fikcyjny konstrukt, który jest efektem istnienia pieniądza. To właśnie niedobór pieniędzy, a ściśle rzecz biorąc brak pieniędzy w rękach niektórych osób, które nie są w stanie zaspokoić swoich potrzeb przez to, ma być źródłem, jedynym powodem istnienia rzadkości rzekomej. Uważają oni, że zlikwidowanie pieniądza pozwoliłoby natychmiast zlikwidować rzadkość dóbr i zaspokoić potrzeby wszystkich ludzi na ziemi. Dlaczego tak nie jest? Łatwo to wyjaśnić. Pieniądz nie jest na ogół bowiem narzędziem służącym zaspokajaniu jakichkolwiek potrzeb. Wyjątkiem od poprzedniego jest jedynie popyt na pieniądz, który w większości przypadków jest po prostu popytem na oszczędności, ewentualnie popytem na bieżące saldo gotówkowe, które tak naprawdę jest jedynie dążeniem do pewności, że w każdej chwili będziemy zdolni nabyć te dobra, które będziemy mogli potrzebować, a w danej chwili jeszcze o tej potrzebie nie wiemy. Popyt na salda gotówkowe nie jest jednak problemem, który dostrzegają osoby krytykujące istnienie pieniądza.
Natomiast na ogół pieniądz jest jedynie środkiem wymiany, najbardziej pokupnym dobrem, które ma ułatwiać nam dokonywanie interpersonalnych wymian handlowych. W pieniądzu wyrażone są ceny rynkowe dóbr, będące w pewnym sensie zobrazowaniem aktualnej, tymczasowej preferencji klientów w stosunku do różnych dóbr i usług, jakie mogą oni nabyć na rynku. Ceny mówią nam pośrednio, czego konsumenci, czego inni uczestnicy rynku bardziej potrzebują, a czego mniej. Mówią nam też, co w takim razie możemy im zaoferować, abyśmy sami mogli zaspokoić własne potrzeby. Natomiast pieniądz, w którym te ceny się wyrażają, nie jest w żaden sposób zdolny zaspokoić wszystkich naszych potrzeb. Potrzeby zaspokajamy dobrami i usługami. Są to tak zwane dobra konsumpcyjne. Aby te dobra konsumpcyjne posiadać, musimy w jakiś sposób je najpierw wytworzyć albo też pobrać z otoczenia, z natury. W najbardziej prymitywnych społecznościach ludzie po prostu swoje dobra konsumpcyjne, czyli głównie prostą żywność w postaci jagód, korzonków czy owoców, po prostu zbierali, jak również polowali na zwierzęta. Takie prymitywne zbieracko-łowieckie gromady nie potrzebowały zbyt skomplikowanej łańcuchów produkcji, aby zaspokajać swoje najprostsze, najbardziej prymitywne biologiczne potrzeby. Oczywiście jakiś prymitywista mógłby stwierdzić, że ponieważ wówczas populacja ludzka była bardzo ograniczona, natomiast terytoria dostępne dla niej dla eksploracji były bardzo rozległe i niepoznane, to takie niewielkie gromady zbieracko-łowieckie były w stanie zaspokajać swoje bieżące potrzeby, natomiast ilość dóbr, jakie mogły wykorzystać, była teoretycznie nieograniczona, co oczywiście należy opatrzyć cudzysłowem z tego względu, że nigdy nie można powiedzieć wprost, że jakiś zasób jest nieograniczony. Może jednak być go w danej chwili więcej, niż potrzebują ludzie, żeby zaspokoić swoje aktualne potrzeby. Jednakże byłby to niepełny opis rzeczywistości, gdyż okazuje się, i tak miało to miejsce w historii, że potrzeby ludzkie były nieograniczone i ludzie bez przerwy rozwijali zarówno swoje zdolności przetwarzania dóbr natury, tak aby pozyskiwać z niej nie tylko najprostsze dobra konsumpcyjne, czyli nieprzetworzoną żywność, ale także wytwarzać pierwsze proste, a potem coraz bardziej skomplikowane dobra produkcyjne, dobra kapitałowe, które posłużyły im do tworzenia większej ilości bądź też lepszych i nowych dóbr konsumpcyjnych, pozwalających zaspokajać nowe, dotąd niezaspokajane potrzeby. Okazuje się więc, że potrzeby ludzkie są nieskończone i mimo że od czasów zbieracko-łowieckich minęło z grubsza 15-20 tysięcy lat, to jednak wciąż rozwijamy zarówno nasze zdolności produkcyjne oraz tworzymy nowe kategorie dóbr i usług, które zaspokajają nasze potrzeby. Myślę, że na tym etapie już widać, że tym, co rzeczywiście ogranicza nasze zdolności zaspokajania potrzeb, nie są pieniądze, lecz właśnie dobra natury.
Pierwotne środki produkcji, jakimi jest ziemia oraz praca. Ponieważ te dwa czynniki produkcji są ograniczone, ograniczona będzie również ilość kapitałowych środków produkcji, które możemy dzięki nim wytworzyć. W związku z czym tym bardziej ograniczona będzie ilość wszystkich dóbr konsumpcyjnych, które jesteśmy w stanie wyprodukować i skonsumować. Już na tym etapie może stać się jasne, że ponieważ ilość pierwotnych czynników produkcji, czyli pracy i ziemi, jest ograniczona, to musi powstać jakiś sposób na dysponowanie tymi środkami, tymi czynnikami produkcji. Skoro ziemia jest dobrem rzadkim, to niezbędne jest ustalenie, kto będzie mógł korzystać z danego fragmentu ziemi, aby podjąć na nim jakąś produkcję, która pozwoli mu zaspokoić swoje potrzeby, czy też potrzeby innych ludzi, którymi wejdzie w dobrowolne wymiany. Gdyby wszyscy chcieli jednocześnie korzystać z tych samych płachetków ziemi, okazałoby się, że albo nie byłyby one w stanie zaspokoić ich potrzeb, albo doszłoby do konfliktów o wykorzystanie tych rzadkich zasobów. Dlatego też w większości społeczeństw w końcu wyłoniły się prawa własności. Nie będziemy tutaj w tym odcinku zastanawiać się, na ile prawa własności były konstruktem, który towarzyszył instytucjom państwowym, a na ile były konstruktem społecznym, który wyłaniał się naturalnie w toku dobrowolnych wymian i rozwoju myśli ludzkiej. Wystarczy nam na razie stwierdzić, że bez praw własności, które pozwalają ustalić, kto ma wyłączność na dysponowanie danym dobrem, nie da się prowadzić żadnej produkcji. Trudno bowiem wyobrazić sobie nawet prostą społeczność rolniczą, w której dany rolnik nie wie, czy zasiane przez niego zboże będzie należało następnego dnia do niego, czy będzie należało do kogoś innego, albo czy w przyszłym tygodniu ktoś nie zaora jego poletka ze zbożem i nie wykorzysta go w zamian za to do uprawy innych roślin albo wypasu zwierząt hodowlanych. Prawo własności jest więc niezbędne chociażby po to, żeby producenci mieli gwarancję, że zaplanowane przez nich procesy produkcji, które umożliwią im w przyszłości zaspokojenie swoich czy też swoich konsumentów potrzeb, dobiegną końca, nie zostaną przerwane lub też, że ich produkty nie zostaną zawłaszczone przez innych ludzi, którzy nie brali udziału w procesie produkcji. Gdyby nie istniały prawa własności, jak widzimy, producenci nie mieliby motywacji, żeby taką produkcję podejmować. Wszyscy woleliby oczekiwać, aż ktoś inny podejmie taką produkcję, a potem po prostu zawłaszczyć owoce jego pracy, gdyż byłoby to racjonalnie bardziej opłacalne niż wkładać własny wysiłek, a potem pozwalać się obrabować. W praktyce, jak więc widać, dochodziłoby do nieustannych wywłaszczeń, konfliktów i krwawych walk o nawet najprostsze dobra ekonomiczne. Różne osoby dysponują rozmaitymi talentami i umiejętnościami, a także posiadają jakąś własność, w tym pierwotny czynnik produkcji, jakim jest ziemia. Oczywiście dysponują własną pracą, a także mogą dysponować różnymi dobrami kapitałowymi, które pozwalają wytwarzać jakieś dobra. Mogą być to dobra konsumpcyjne, przeznaczone dla nich wprost do konsumpcji, aby zaspokajać ich własne potrzeby, Mogą być to również dobra, które wyprodukują oni na wymianę, aby móc nabyć to, czego sami potrzebują. W tej sytuacji mamy na rynku różne zasoby dóbr i usług, które są niejednorodne i które podlegają wymianie. Oczywistą konsekwencją tego stanu rzeczy będzie to, że nie wszyscy ludzie będą w stanie zaspokoić wszystkie swoje potrzeby, a to dlatego, że nie wszyscy dysponują takimi samymi talentami i takimi samymi możliwościami produkcyjnymi, więc nie tylko niektórzy nie są w stanie sami, samodzielnie zaspokoić własnych wszystkich potrzeb, co w zasadzie wydaje się praktycznie niemożliwe, gdyż wyprodukowanie niektórych dóbr i usług jest nierealne bez podziału pracy i specjalizacji i przynajmniej we współczesnej gospodarce żadna jednostka nie może być samowystarczalna. Jednakże nawet w tym systemie podziału pracy i handlu nie każdy jest na tyle wydajny, czy też ma do zaoferowania na tyle wartościowe dobre usługi, aby mógł po ich sprzedaży nabyć to wszystko, czego potrzebuje, to wszystko, czego pragnie. Jak już wykazaliśmy, nie jest też możliwe, żeby każdy mógł za darmo czerpać, bez sprzedawania innym jakiejś użyteczności, czerpać z zasobów należących do innych osób. Oczywiście niektórzy mogą tutaj zasugerować, że tak naprawdę problem rzadkości dóbr to jest problem dystrybucji tych dóbr w gospodarce, dystrybucji ich w społeczeństwie i gdyby je inaczej rozdysponować między ludźmi, to można byłoby zaspokoić ich wszystkie potrzeby. Jest to oczywistą nieprawdą, gdyż te potrzeby, jak już wspomnieliśmy, są nieograniczone. Natomiast można sobie teoretycznie wyobrazić, i próbuje tego dokonać Jakub Bożydar Wiśniewski w jednym ze swoich wpisów na Facebooku, taką sytuację, że w bardzo prymitywnej gospodarce ludzie są w stanie zaspokoić wszystkie swoje najprostsze, biologiczne, najbardziej prymitywne potrzeby. I w tej sytuacji znika problem rzadkości dóbr. Jakub Bożydar Wiśniewski pisze tak. Istnienie gospodarki, w której znika zjawisko rzadkości dóbr umożliwiających biologiczne przetrwanie, jest logicznie, a nawet fizycznie możliwe. Za to istnienie gospodarki, w której znika zjawisko rzadkości wszelkiego rodzaju dóbr, jest zarówno logicznie, jak i fizycznie niemożliwe. Powód tego jest prosty. Przy wystarczająco małej populacji i wystarczającym potencjale produkcyjnym wszystkie dobra umożliwiające biologiczne przetrwanie mogą stać się dobrami wolnymi, ale wszystkie możliwe do wyobrażenia dobra nigdy nie mogą stać się dobrami wolnymi, gdyż faktyczna nieskończoność z definicji nie mieści się we wszechświecie charakteryzującym się skończoną energią i logiką kosztów alternatywnych. Wiemy jednak, że w rzeczywistości ludzie nie poprzestają na zaspokajaniu tylko i wyłącznie swoich najbardziej podstawowych biologicznych potrzeb, umożliwiających im jedynie przetrwanie na poziomie najbardziej prymitywnych zwierząt, chroniących się jedynie przed podstawowymi zagrożeniami i zaspokajającymi jedynie najprostsze instynkty.
Wiemy, że ludzie posiadają szereg potrzeb bardziej skomplikowanych, w tym takie potrzeby jak na przykład potrzeby artystyczne, religijne, społeczne, które zaspokajają na najróżniejsze możliwe sposoby. Także konsumpcja, której dokonujemy, odbywa się często na bardzo wymyślne, skomplikowane i bardzo surowcochłonne sposoby. Mało kto z nas zaspokaja się prostym lnianym odzieniem, mało kto z nas chciałby spożywać tylko i wyłącznie najprostsze produkty zbożowe przez całe życie. Nikt z nas nie chciałby żyć również w glinianej chacie z ziemnym klepiskiem, która teoretycznie mogłaby wystarczyć do podtrzymania naszego życia na niskim poziomie. Nikt z nas nie chciałby też przemierzać wszystkich dystansów, jakie pokonujemy, jedynie na piechotę. Pragniemy się komunikować na odległość, pragniemy podróżować w szybkim tempie, pragniemy posiadać coraz lepsze odzienie, coraz lepsze formy rozrywki, etc. Spróbujmy jednak rozważyć jakieś hipotetyczne, obarczone dodatkowymi, w chwili obecnej niemożliwymi do spełnienia założeniami, jednak takimi, które być może mieściłyby się w ramach współczesnej fizyki i nie łamałyby jej praw. A jednak mogłyby umożliwiać potencjalnie zerwanie logiki opisanej przez Jakuba Bożydara Wiśniewskiego w jego poście. Problem, na który wskazał, czyli ograniczenie ilością dysponowanej przez nas energii, a przez energię powinniśmy tutaj uważać również materię, jest stosunkowo łatwy do obejścia. Teoretycznie przeciwnik rzadkości dóbr mógłby powiedzieć, że przecież w każdej chwili możemy sięgnąć po coraz odleglejszą materię, energię, a nie tą, która jest dostępna tylko i wyłącznie tu pod naszym nosem. W chwili obecnej ludzkość wykorzystuje w swojej gospodarce, pomijając oczywiście energię słoneczną, tylko i wyłącznie zasoby pozyskane z naszej planety. Można sobie więc wyobrazić, że osiągnięcie zdolności korzystania z zasobów spoza naszej planety, co w chwili obecnej powoli staje się już całkiem niedaleką przyszłością, może radykalnie zwiększyć dostępną ilość nam zasobów i jednocześnie zmniejszyć rzadkość pewnych dóbr. I w ten sposób można to rozszerzać na kolejne kategorie dóbr i surowców i stwierdzić, że ponieważ ostatecznie do naszej dyspozycji jest nie tylko cały układ planetarny, w który zamieszkujemy, ale również cała galaktyka, a nawet cały wszechświat i w być może w chwili obecnej bardzo odległej, ale jednak jakiejś perspektywie czasowej teoretycznie będziemy w stanie kiedyś korzystać z zasobów całego wszechświata, to wówczas być może moglibyśmy rozwiązać problem rzadkości dóbr. Problem polega tutaj na tym, że na dziś dzień nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jakie potrzeby i jakie sposoby ich zaspokajania mogą istnieć za przykładowo kilka miliardów lat, kiedy ludzkość będzie dysponowała materią całych galaktyk.
Gdybyśmy dysponowali takimi energiami i materią w dniu dzisiejszym, jednocześnie przejawiając tylko dzisiejsze potrzeby dnia codziennego, a nawet moglibyśmy tutaj mówić o najbardziej wyuzdanych i wymyślnych, skomplikowanych i energo- oraz materiochłonnych potrzebach najbardziej szalonych bogaczy, jacy zamieszkują tą planetę, rzeczywiście energia całej galaktyki prawdopodobnie wystarczyłaby, żeby zaspokoić wszystkie znane nam dziś potrzeby. Jednakże to samo mógłby powiedzieć pierwotny łowca 20 tysięcy lat temu, którego jedynymi uświadomionymi potrzebami było zapełnienie żołądka zebranymi jagodami i mięsem upolowanego zwierzęcia. I taki prymitywny łowca mógłby stwierdzić, że jeśli miałby do dyspozycji taką technologię, taką gospodarkę, jaką my posiadamy dzisiaj, to jego potrzeby byłyby zaspokojone w nieskończoności. I wszystkie dobra, jakie by miał, byłyby dla niego dobrami wolnymi. Rzeczywiście tak właśnie by było. I w tej samej sytuacji jesteśmy my, próbując przewidzieć przyszłość. Prawdopodobnie przyszła cywilizacja dysponująca niewyobrażalnymi dla nas zasobami będzie miała też niewyobrażalne dla nas, absolutnie niemożliwe dziś, nawet w najmniejszej części do spełnienia, potrzeby. Dysponując energiami całych galaktyk, będziemy prawdopodobnie stawiali sobie zadania wymagające takich, a nawet większych energii. Jak więc widzimy, i tutaj konstrukcja stworzona przez Jakuba Bożydara Wiśniewskiego nie ulega załamaniu. Ale pójdźmy dalej. Możemy wyobrazić sobie, że ludzkość w jakiś sposób nie tylko dysponuje całą możliwą energią i materią całego wszechświata, jaki znamy, ale nawet uzyskuje dostęp do nieskończonego źródła energii i materii. Wydawałoby się, że w takiej sytuacji, gdyby moglibyśmy czerpać z takiego nieskończonego, rzeczywiście nieskończonego źródła, które na tę chwilę wydaje się fizyczną niemożliwością, ale gdybyśmy mieli takie źródło, że w tej sytuacji wreszcie stałaby się rzecz, o której marzą socjaliści. Znikłaby rzadkość zasobów, znikłaby logika kosztów alternatywnych i cała konstrukcja kapitalizmu, praw własności, pieniądza straciłyby sens. Nie trzeba byłoby dokonywać w tym momencie wyborów między mniej czy też bardziej ważnymi potrzebami. Każdy mógłby spełnić wszystkie swoje zachcianki, korzystając z tego źródła energii. Jednakże i tutaj musimy stwierdzić, że jest jeszcze jeden zasób, który jest skończony i który nigdy nie będzie dostępny dla nas w sposób niewyczerpywalny. Jest to mianowicie czas. Jak dotąd musieliśmy zmagać się z kwestią wyboru, z problemem kosztów alternatywnych, który wynikał stąd, że wykorzystując nawet bardzo duże ilości dostępnych nam zasobów, musieliśmy zrezygnować z przynajmniej części innych możliwych sposobów ich wykorzystania. Jeśli jednak włączymy w nasze rozważania czas, który, jak się okazuje, również jest formą dobra rzadkiego, Okazuje się to być problemem nie do rozwiązania. Nawet bowiem dysponując nieskończonym źródłem energii i materii, nadal musimy poświęcić pewien czas na wykorzystanie tego źródła energii i materii na wytworzenie dóbr konsumpcyjnych, czy też dóbr kapitałowych potrzebnych na dalsze wyprodukowanie konkretnych dóbr konsumpcyjnych. Nawet gdybyśmy osiągnęli niewyobrażalną technologię i byli w stanie dokonywać procesu przekształcania energii i materii, procesów produkcji z maksymalną możliwą dostępną szybkością, czyli przekształcać materię z prędkością światła, nadal będziemy ograniczeni tą maksymalną prędkością. Oczywiście i to nie jest prawdą, gdyż nawet gdyby nasze zdolności manipulowania materią były tak rozwinięte, nie bylibyśmy w stanie tak szybko planować naszych przyszłych działań. W związku z czym zanim cokolwiek byśmy wyprodukowali, nadal musielibyśmy obmyślać procesy produkcyjne w znanym nam dzisiaj tempie tworzenia nowych innowacji i planowania produkcji, które jest wolniejsze niż najszybsza możliwa prędkość wymiany informacji we wszechświecie. Tak więc w każdym dowolnym momencie okazywałoby się, że pewne potrzeby, które byśmy wyrazili w społeczeństwie, byłyby niezaspokojone, gdyż musiałyby czekać zakolejkowane, aż zostaną przeprowadzone wszystkie wcześniej zgłoszone zapotrzebowania. Tak więc nawet nieskończone źródło energii i materii nie pozwoliłoby przynajmniej w danym momencie zaspokoić wszystkich potrzeb. Ale tutaj znów ktoś mógłby zasugerować, że w takim razie moglibyśmy po prostu poczekać i w końcu zaspokoilibyśmy te wszystkie znane nam potrzeby. Ale i to nie jest prawdą, ponieważ co jest dla większości z nas oczywiste, nie jesteśmy nieśmiertelni. I każdy z nas dlatego właśnie traktuje czas jako dobro rzadkie, że jego własny czas w końcu przeminie. Każdy z nas ma ograniczoną ilość czasu, jaką może rozdysponować zarówno na produkcję, odpoczynek, jak i konsumpcję. Jeśli więc będziemy dowolnie długo czekać na naszą kolej, na skorzystanie z nieskończonego źródła energii i materii, to możemy nigdy nie doczekać się, żeby zaspokoić nasze wszystkie potrzeby, albo nawet jakiekolwiek, które wyrazimy. Nawet gdyby jednak założyć, że będziemy w takim razie istotami nieśmiertelnymi, które nigdy nie zostaną zniszczone, nie umrą, będziemy ograniczeni jeszcze innym czynnikiem, jakim jest spodziewany koniec świata. Niezależnie od tego, jaki ze scenariuszy rozpatrywanych w chwili obecnej przez kosmologów i fizyków rzeczywiście się ziści, czy będzie to śmierć cieplna, czy wielkie rozerwanie, czy wielki kolaps, ten wszechświat skończy się i wszelkie możliwe wymiany energetyczne, jakie dziś znamy, z których składa się m.in. nasze własne myślenie, a więc również wyrażanie i rozpoznawanie potrzeb, nie mówiąc o naszym własnym działaniu i przetwarzaniu materii i energii, czyli procesach produkcyjnych oraz konsumpcyjnych, staną się po prostu niemożliwe. Tak więc, uzupełniając przykład Jakuba Bożydara Wiśniewskiego jeszcze o czynnik czasu, możemy logicznie wywnioskować, że rzadkość dóbr jest po prostu totalnie nie tylko praktycznie na dzień dzisiejszy, ale również teoretycznie w jakiejkolwiek wyobrażalnej przyszłości i jakiejkolwiek nawet niewyobrażalnej przyszłości nierealna.
Oczywiście warto tutaj cofnąć się do wszystkich naszych wcześniejszych przykładów i wskazać, że czas, który ogranicza nas nawet w tym scenariuszu najbardziej science fiction, w którym dysponujemy nieskończonym źródłem energii i materii, ogranicza nas również w tych wszystkich wcześniejszych sytuacjach, w tych, w których dysponujemy nie tylko skończonym czasem, ale też skończoną materią i energią. Myślę, że w tej sytuacji dobitnie widać, dlaczego wizję projektu Venus czy śmiałe marzenie Willa Moyera jest totalnie niemożliwe do realizacji. Widać także, że nie wynika to jedynie, jak mogliby powiedzieć niektórzy, z praw ekonomii, którym nie każdy ufa, ale wynika to też wprost po prostu z praw fizyki. Mam nadzieję też, że te rozważania będą dla Was przydatne w zwalczaniu podobnych argumentów ze strony różnych oponentów kapitalizmu, własności prywatnej i pieniądza, którzy będą chcieli przekonywać Was, że możliwe jest istnienie społeczeństwa, w którym wszyscy wszystko mają za darmo, nikt nie musi pracować, manna spada z nieba, a roboty pracują za darmo na całe społeczeństwo. Oczywiście musimy pamiętać, że obalenie tego konstruktu nie ma służyć pognębieniu ludzkości i pognębieniu wizjonerów. Ma jedynie wykazać, że jeżeli mamy dążyć do poprawy naszego dobrobytu, jeżeli mamy wierzyć i marzyć o tym, żebyśmy byli bogatsi i szczęśliwsi, to nie możemy opierać naszych planów na totalnie utopijnych założeniach i utopijnych fantazmach, tylko powinniśmy dążyć w ramach naszych skończonych zasobów i skończonych możliwości do realnych i wykonalnych celów. Tylko w ten sposób będziemy w stanie rzeczywiście osiągnąć poziom dobrobytu nieporównywalnie większy niż obecny. Taki, o którym nam się dzisiaj nie śni, tak jak ludziom w średniowieczu nie śniłoby się o dzisiejszym poziomie dobrobytu i którego prawdopodobnie nawet nie potrafiliby zrozumieć. Odrzucenie utopijnych, antyekonomicznych i antynaukowych wizji społeczeństwa pozbawionego problemu rzadkości dóbr uchronić nas może też przede wszystkim przed bardzo niebezpiecznymi wizjami, które często są roztaczane przez szalonych wizjonerów, którzy w rozpaczliwej i brutalnej próbie narzucenia swojej woli i swoich rozwiązań w obliczu napotykanych przeciwności obiektywnego świata fizycznego mogą dopuszczać się niesłychanych zbrodni i okrucieństw. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia.